Siema, z tej strony Karciany Kolekcjoner i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zmienił się troszkę plan, zamiast 11 na 11 będą jakieś unboxingi, może live'y, a zamiast Ligi Kolekcjonerów będzie to właśnie ta seria o nazwie Mecze Świata. I dzisiaj ze mną mój brat, przywitaj się.
Siemanko.
No Maciej Kolekcjoner niegdyś, tym razem już nie nagrywa, no szkoda trochę. Może jeszcze kiedyś powróci, nie, jeszcze nie usuwa tego kanału, nie? No i tak, mamy mecze świata. Powiem wam, o co chodzi w tej serii.
No po prostu takie mecze zwykłe.
Gramy z szóstką zawodników. Na przykład teraz gramy Real, gramy Real, no, Chelsea. I gramy z szóstką zawodników. Ja w moim składzie jest Fans Favorite Iker Casillas, Key Player Isco, Impact Signing Lucas Silva, Limited Edition Cristiano Ronaldo, Limited Edition Cristiano Ronaldo i bazóweczka Chicharito. A w składzie
Tak w ogóle no to nie mówcie, bo my jesteśmy gościem, nie mamy tyle kart.
tego, no to ja pokażę.
Dobra.
W składzie Mateusza Fabregas, Hazard, Torres, bazóweczka, Impact Cuadrado, Key Player Fabregas i Fans Favorite Diego Costa, więc takie składy.
Mówię, to naprawdę to jest już przesądzone, kto wygra.
Takie składziki, no i losujemy po prostu, tasujemy. A tutaj tasuję troszkę, no, będzie ciężko trochę potasować, ale dobra.
No mi się też, bo ja nie umiem.
Przetasowujemy. Dobra, przetasuję. Ale trochę ciężko, ale dobra, tutaj jest wszystko już. Dobra, mamy, zaczynamy.
Jest dużo limitek Ronaldo, tutaj mamy na przykład Złotka Brazil jeszcze limitka.
Ale to nie do meczu Portugalia, na przykład Brazylia, coś takiego. Dobra, więc jedziemy. Pierwsza moja karta, mamy to, jest Ronaldo i ja używam, no, 100 naoczną, nie?
Nie, bo to jest akurat już...
Dobra, to ja używam ataku 110, a to musisz obronę użyć. Hazard, ile ma?
Chociaż nie, to też trochę bezsensowne, chyba tak, to ma jaką pozycję to powinno być, że się liczy tak pozycja, no i tak.
Okej, no to ja mam 110, a ty?
102. Ej to...
Czyli no ja wygrywam.
A ty teraz bierzesz moją kartę, nie?
Nie.
Aha, dobra, rozumiem.
1-0. I teraz mamy Chicharito 83.
A tutaj mamy Fabregasa, który ma...
Fabregasa, który ma 108.
Tu słabo widać 108, no to jest 1 do 1.
No, 1 do 1. Kolejna limitka Ronaldo 109.
No a tu mam tylko i wyłącznie 91.
No więc ja w 3, nie, 2-1.
2-1.
Mamy Fansa Casillasa, który ma 95 w obronie. A mamy tutaj Impacta Cuadrado 80, czyli 3-1.
80.
No i zostały dwie na karty. Zobaczmy co tutaj.
No pokazuj.
Kiplerisco, który ma 90.
No to już jest po meczu, bo ja mam tutaj Torresa 82.
No i mamy jeszcze Key Playera Fabregasa.
Ej, a czemu tutaj nie ma Inventivenessa Hazarda?
Bo Inventiveness by się nie zgadzał, a tutaj równiutko wziąłem. Pa, Key Player z Key Playerem, Impact z Impactem, limitki, dwie limitki, dwie limitki.
Aha, dobra, dobra.
No i tutaj mamy Impacta Lucasa Silva, który ma 85, a tutaj Fabregas 89.
89. 4, 2.
No to chociaż honor 3-2.
4.
4?
Bo przez 6 w ogóle to.
A, no to 4-2, no. Takim wynikiem się zakończył rezultat. Będziemy mieli taką ligę jakby, czyli no będziemy zobaczycie w opisie ligę całą i będą punktacje po prostu zmieniane na kolejny odcinek. Te odcinki będą się pojawiać w piątki no i jutro właśnie to zobaczycie, nagrywałem to w czwartek.
Tutaj wam pokażę Inventivenessa, który... No, szkoda, że nie mamy tego Inventivenessa Jamesa Rodrigueza z tej pełnej edycji zwykłej.
Zagościł.
Bo tak to by był Inventiveness i by było lepiej, no.
No, dobra, więc kończymy ten odcinek. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, daj suba, jeśli jesteś nowym. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Cześć.